Nancy mieszkała w małym domku położonym niemal na skraju lasu. Młoda wdowa początkowo bała się pozostać w nim sama, ale z czasem przyzwyczaiła się do trudności i czuła się tam całkiem dobrze. Nie było szumu samochodów i hałasu charakterystycznego dla wszystkich dużych miast. Jako że dom stał na obrzeżach, nie było też sąsiadów. Rano śpiewały ptaki, a wieczory całkowicie wypełniało trzaskanie cykad. Pomimo tego, że las był na wyciągnięcie ręki, Nancy rzadko do niego chodziła, bojąc się wilków i innych dużych zwierząt. Jej mąż Michael zginął sześć miesięcy temu w wypadku samochodowym. Zima w Maine bywa często ostra, a miejscowi zachowują się niezwykle ostrożnie o tej porze roku. Tak się złożyło, że dopiero po pogrzebie męża Nancy dowiedziała się, że jest w ciąży. Ta wiadomość była dla niej tak szokująca, że nie wiedziała, czy się cieszyć, czy płakać. Po stracie męża Nancy pozostała sama z wewnętrznym bólem, który z każdym dniem się nasilał. Sytuację dodatkowo komplikowały straszne mdłości, które stały się integralną częścią życia młodej wdowy. Wieczory Nancy były do siebie podobne i polegały głównie na opłakiwaniu zmarłego Michaela. Patrząc na zdjęcie męża w czarnej ramce, kobieta nie mogła powstrzymać gorzkich łez. W takich chwilach Nancy była gotowa oddać całe bogactwo świata, by tylko Michael mógł żyć. Początkowo bardzo trudno było mieszkać jej samotnie w domu pod lasem, ale młoda wdowa nie narzekała na swój los i dzielnie znosiła wszystkie próby. Ze względów bezpieczeństwa znajomi od dawna sugerowali Nancy kupno psa, ale kobieta za każdym razem odmawiała. Przed tygodniem, wracając z pracy, usłyszała dziwny pisk dochodzący z przydrożnych krzaków. Nancy zatrzymała się po krótkiej chwili i podeszła bliżej. Ostrożnie rozchylając krzaki, ujrzała maleńkiego szczeniaka, który trząsł się z zimna i poruszał pyszczkiem z boku na bok. „Kto cię tutaj zostawił, kochany?” szepnęła Nancy. Jakby chcąc odpowiedzieć, pies zaszczekał głośno, a futro na jego karku zjeżyło się. „Jesteś taki dzielny”, Nancy powiedziała, uśmiechając się i ostrożnie wzięła malucha w ramiona. Czując ciepło dłoni kobiety, szczeniak natychmiast się uspokoił i w dowód wdzięczności polizał ją. W tym momencie Nancy wiedziała już, że zatrzyma to zwierzątko dla siebie. Wpuściwszy do swojego domu małego gościa, z czułością patrzyła, jak z miną gospodarza obwąchuje w nim każdy zakamarek. Nancy nazwała psa Spike na cześć słynnej postaci z kreskówek. Potem, gdy wracała z pracy, wiedziała, że przywita ją hałaśliwe szczekanie szczeniaka, który tak bardzo tęsknił za swoją panią. W takich chwilach życie Nancy nie wydawało się już takie surowe i jakby nieco zapomniała, że zaledwie sześć miesięcy temu straciła męża.
Pracując w bibliotece miejskiej, odkładała każdego dolara, aby po urodzeniu dziecka miała z czego żyć. Oczywiście nie zdołałaby tego zapewnić sobie do końca życia, ale z drugiej strony oszczędzanie jeszcze chyba nikomu nie zaszkodziło. Tego lipcowego poranka została w domu dłużej niż zwykle. Wszystkiemu winny był Spike, który wybiegł do ogrodu i długo ujadał, zwracając się w stronę lasu. Dosyć! Nie ma tam przecież nikogo prócz wiewiórek i ptaków. Rano muszę iść do pracy, rzuciła Nancy, biorąc szczeniaka w ramiona. Gdyby tylko młoda wdowa wiedziała, że właśnie w tej chwili z najbliższych zarośli bacznie obserwują ją trzy pary oczu. Tymczasem Nancy, zamknąwszy szczeniaka w domu, pospieszyła w stronę najbliższego przystanku autobusowego. Siedzący w krzakach mężczyźni wymienili znaczące spojrzenia, a najstarszy z nich powiedział: To co? Odpoczniemy sobie w tej chacie, co? Pewnie ta ciężarna poszła do roboty, a my potrzebujemy jedzenia i leków. Nie sądzę, żeby to był dobry pomysł, Fred. W domu jest pies. Ostrożnie sprzeciwił się najmłodszy z grupy. Jego słowa natychmiast wywołały chytry chichot trzeciego mężczyzny. <laughs> Pies? A czy to jakaś przeszkoda? To szczeniak, nie bój się, Billy. Po obrabowaniu furgonetki z gotówką takie włamanie okaże się dziecinnie proste. Ten, który miał na imię Billy, nie kłócił się i wolał słuchać starszych kolegów. Wszyscy byli osadzonymi, którzy tydzień wcześniej uciekli z więzienia okręgowego. Najbardziej doświadczonym z nich okazał się Fred, który otrzymał wyrok za zabójstwo pierwszego stopnia. Jego prawa ręka to Tom, który w niczym nie ustępował swojemu nauczycielowi. Tylko Billy nie był zatwardziałym przestępcą i przez czysty przypadek trafił do więzienia. Do ucieczki zmusili go współwięźniowie, którzy zagrozili pobiciem za ewentualną odmowę. Po ucieczce z więzienia Fred, Tom i Billy po mistrzowsku dokonali rabunku, który uczynił ich milionerami. Nie mogąc wykorzystać pieniędzy, zbiegli więźniowie wędrowali przez okoliczne lasy przez trzy dni, aż w końcu natknęli się na dom Nancy. Niestety, podczas przeprawy przez strumień Tom zranił się w nogę i pilnie potrzebował leków, których uciekinierzy po prostu nie mogli kupić, aby się nie ujawniać. Billy był początkowo przeciwny włamaniu się do domu Nancy. Widząc kobietę na własne oczy, poczuł do niej niewytłumaczalną sympatię, która odwodziła go od tego pomysłu. Fred szybko wyłamał jednak frontowe drzwi i rozglądając się, jako pierwszy wszedł do środka. Za nim podążał Billy, który natychmiast próbował uspokoić Spike'a, głośno ujadającego i próbującego ochronić dom.
Tom sięgnął do lodówki, mając nadzieję, że znajdzie tam coś do jedzenia. Jakież było zdziwienie bandyty, gdy odkrył, że Nancy ma tylko karton mleka i paczkę krakersów. Nie ma nic w lodówce? Co za żebraczka tu mieszka? Krzyknął zdziwiony rabuś. Tu też jak kot napłakał, sama aspiryna, dodał Fred, nie kryjąc rozczarowania. W odpowiedzi Billy wzruszył ramionami, wciąż trzymając małego Spike'a w ramionach. Chłopak od dzieciństwa kochał zwierzęta i nie chciał, aby jego wspólnicy skrzywdzili szczeniaka. W przeciwieństwie do nich nie zamierzał przeszukiwać domu od góry do dołu i po prostu chodził z pokoju do pokoju, oglądając meble i wyposażenie. Nagle jego wzrok padł na fotografię w czarnej ramce stojącą na nocnym stoliku. Przedstawiała ona mężczyznę około trzydziestki, którego oczy dosłownie promieniowały życzliwością i czułością. To pewnie zmarły mąż tej kobiety, przemknęło przez głowę Billy'ego. W tym momencie zbiegłemu więźniowi wszystko ułożyło się w całość. Zrozumiał, dlaczego ciężarna kobieta wydawała się biedna i mieszkała w starym domu pod lasem. Pewnie jest wdową, szepnął Billy i od razu poczuł niemy wyrzut sumienia. W kieszeniach jego marynarki było około siedmiu tysięcy dolarów z jego udziału w napadzie na furgonetkę, które każdy z uciekinierów zabrał ze sobą. Resztę łupu zakopali w lesie i nikt poza nimi nie wiedział o lokalizacji skrytki. Roztropny Fred wiedział, że z workami pieniędzy daleko nie zajdą, dlatego postanowił je ukryć na lepsze czasy. Billy jeszcze raz spojrzał na zdjęcie mężczyzny w żałobnej ramce i zaczął szybko wkładać pieniądze z kieszeni do szuflady biurka. Mały Spike patrzył z fascynacją, jak bandyta pozbywa się całej gotówki. Ulegając chwilowemu impulsowi, sam Billy nie potrafił wyjaśnić swojego czynu. Czuł, że niedługo wpadną, a pieniądze w więzieniu nie będą mu już potrzebne. Z drugiej strony mogą pomóc ciężarnej pani domu, która za kilka miesięcy zostanie matką. Wkładając pieniądze do szuflady, Billy mrugnął do Spike'a i poklepał go po kłębie. Co tak długo? Musimy wyjść, zanim wróci właścicielka! Zagrzmiał poirytowany Fred. Billy westchnął smutno i pospieszył za wspólnikami. Fred jako doświadczony przestępca próbował zatrzeć tropy i dalej uciekać. Zbiedzy nie mogli wiedzieć, że grupą poszukiwawczą kierował doświadczony szeryf, który miał na swoim koncie co najmniej trzydziestu złapanych przestępców. Fred, Tom i Billy wpadli już poza miastem podczas próby przekroczenia granicy stanu. Jako że policja od dawna wiedziała o wszystkich przygodach trio rabusiów na wolności, oprócz dotychczasowych kar pozbawienia wolności otrzymali jeszcze dodatkowe pięć lat więzienia. Tak więc z powodu fatalnego splotu okoliczności Billy musiał spędzić w sumie siedem lat za kratkami.
Przez ten czas wiele się zmieniło w życiu tej trójcy pechowych złodziei. Tom, chory na zapalenie płuc, zmarł w więziennym szpitalu, a Fred zginął podczas walki, jaka wybuchła między dwiema wrogimi frakcjami osadzonych. Tak więc do czasu zwolnienia z więzienia Billy został jedynym, który wiedział, gdzie leżą zakopane worki z pieniędzmi. Tak naprawdę wcale nie myślał o pieniądzach i o tym, co dał mu los. Przez siedem lat Billy marzył o spotkaniu kobiety, do której domu tak bezceremonialnie się włamali. Były więzień nawet nie wiedział, czy jego pieniądze przydały się ciężarnej kobiecie, czy też w ogóle ich nie znalazła. W głębi duszy wierzył, że swoim czynem zdołał przywrócić dziewczynie wiarę w ludzi. Po wyjściu na wolność Billy natychmiast udał się do lasu, gdzie z łatwością znalazł skrytkę ze zrabowaną gotówką. Umieściwszy pieniądze w wielkim plecaku, postanowił odwiedzić kobietę mieszkającą na skraju lasu. Serce byłego więźnia dosłownie wyrywało się z piersi, gdy zbliżał się do domu Nancy. Nie chodziło o ciężar dużej sumy pieniędzy, lecz o podekscytowanie zbliżającym się spotkaniem. Już przed domem Billy zobaczył chłopca w wieku około siedmiu lat, który bawił się na placu zabaw. „Dzień dobry panu!” Chłopak grzecznie przywitał gościa. Billy nieśmiało skinął głową i zapukał do drzwi. Wkrótce rozległy się ciche kroki i w progu pojawiła się Nancy. Była tak samo ładna jak siedem lat wcześniej, kiedy Bill obserwował ją z zarośli. Obok niej stał Spike, który merdał ogonem i najwyraźniej rozpoznał Billy'ego. W czasie, gdy mężczyzna odbywał karę, szczeniak dorósł i zmienił się w naprawdę potężnego pieska. Nancy spojrzała na Spike'a ze zdziwieniem i nie mogła uwierzyć własnym oczom. Przyzwyczaiła się do tego, że pies był doskonałym stróżem i raczej agresywnie reagował na obcych. Billy bez słowa pochylił się i poklepał psa po kłębie. Na widok tej sceny Nancy wypełniła się łzami. W pewnym momencie wszystko zrozumiała i oczywiście domyśliła się, że ten mężczyzna z plecakiem to prawdopodobnie ten sam dobroczyńca tajemniczy, który zostawił jej w szufladzie kilka tysięcy dolarów jakiś czas temu. „To byłeś ty, prawda? Siedem lat." Nancy jako pierwsza przerwała ciszę. Billy zarumienił się i spuścił zakłopotany wzrok, po czym, przezwyciężywszy początkowe zawstydzenie, powiedział: „Tak, to byłem ja, proszę pani." Po twarzy tego człowieka było widać, że słowa te wypowiedział z trudem. Tymczasem Nancy bez zbędnych ceregieli wprowadziła go do domu i zaczęła nakrywać do stołu, by coś zjadł. Pieniądze, które zostawił, wystarczyły jej na opiekę nad nowonarodzonym synem, przynajmniej przez chwilę bez zmartwień o to, co będzie jutro. Przez cały ten czas Nancy w myślach dziękowała tajemniczemu nieznajomemu, który pomógł nie tylko jej, lecz także jej synowi Simonowi. Nie licząc na serdeczne przyjęcie, Billy był zaskoczony gościnnością gospodyni, która wcale nie żywiła do niego urazy. Zgadzając się zostać w domu Nancy jeszcze kilka dni, mężczyzna ostatecznie osiadł tam już na zawsze.
Billy od dawna marzył o własnej rodzinie, dlatego od pierwszych dni ich wspólnego życia otaczał Nancy i Simona troską taką, jakiej nigdy wcześniej nie zaznali. Były więzień wyremontował dom, wybudował gospodarstwo rolne, które w pół roku zaczęło przynosić im stabilne dochody. Patrząc z miłością na męża, Nancy wierzyła, że uda im się utrzymać kruche, rodzinne szczęście, o którym tak bardzo oboje marzyli już od wielu, wielu lat.